Mam pomysł na kolejny eksperyment. Żelki, co o tym sądzisz? Tak, to będzie ciekawe. Co to jest? Ups. Sprawdźmy, co się stało. Cała kuchnia się klei. Kate to się nie spodoba. Co tu się stało? O nie, moje podręczniki. Doigrałyście się. Czeka was challenge. Dziewczyny już są gotowe na pierwszą rundę. Sprawdzamy? Sprawdzamy. O tak! O nie. Niezły zestaw. Dobra, zjem to. Fu, to jest obrzydliwe. Ojej, Lili. Lili, coś jest z tobą nie tak. Trochę mi gorąco. O nie, parzy! Jesteś jak smok. Ojej. Nie ma się z czego śmiać. Sama się o to prosiłaś. Co ty robisz? Teraz i ja się pośmieję. Twoja kolej. Aj, to jest naprawdę ostre. Tak, a my sobie zjemy słodkie żelki. No dobra, dziewczyny. Runda druga. A to robaki. Naprawdę. Wybierasz się na ryby? Mmm, moje ulubione żelki. To straszne, niedobrze mi. Nie no, nie dam rady. Mam pomysł. Założę robaka na haczyk. Gotowe. O, coś bierze. Tak, <laughs> co za zdobycz. No to na pewno nie jest ryba. Nie umiesz obchodzić się z robakami. Pokażę ci. Wow. To dla ciebie, a to dla ciebie. Otwieraj. Jakie piękne! Rzeczywiście, to co ja mam. Pokaż. Co tam jest?
<laughs> Ale cię załatwili. To obrzydliwe. A macie za swoje. Co się z nią dzieje? W tym pokoju nie będzie żadnych pająków, nawet żelkowych. A masz! Oj nie, nie mogę nawet na nie patrzeć. O, dałam radę. Możemy już wyjść? Lili, czy wszystko jest w porządku? Mmm, moje pajączki. Pyszności. Nie mogę na to patrzeć. Runda trzecia. Co nas czeka tym razem? Makaron? Znowu żelki? Ale świetnie. Co za farciara. Ja też chcę. No dobra, zjem sobie makaron. Mmm, to jest bardzo smaczne. A ja zrobię sobie kakao. Świetnie. Ciekawe, co jej z tego wyjdzie. Mmm, teraz to jest naprawdę smaczny makaron. Jakaś za łatwa ta runda. Mam pomysł. Proszę bardzo. Dzięki. O, super. Dodam cukru. A ja soli. Fu, to jest paskudne. Skąd tu się wziął cukier? No już nie jest tak łatwo. Nowa runda i nowe wyzwania. Wow. Yy, to nam się przyda. Rozbijamy. Mm, to jest pyszne. Nadszedł czas, żebym ja spróbowała. Użyję noża.
Jaki słodziak! Tak, jest śliczny. Nie oddam cię nikomu. Trzymajcie! Świetnie, super! Zamienię jeszcze coś miejscami. Teraz jest okej. To musi być pyszne. O tak. Dobra, muszę się napić. Nie mogę tego otworzyć. No co jest? Daj, pomogę ci. Ojej! Ups. Monika, przepraszam. Nie sądziłam, że coś takiego się stanie. A jednak się stało. Teraz wszystko jest w coli. Proszę, częstuj się. Przed wami nowe dania. Ekstra! Co to jest? Fu, ochyda! Jakie to jest pyszne! Monika, przestań! Przestań! O nie! Tu jest jeszcze kosteczka. Grzeczna, Monika. Grzeczna. Spójrzcie, co mam. Wow, to pączki. Wspaniale. Super. Pyszności. Mam pomysł. Ja też. Położę jeden na drugi. No, no, to piętrowe pączki. Zostaw, to dla nas. Chciwuski. Dam wam nauczkę. Wyciskamy pastę do zębów. I nadziewamy nią pączki.
Właśnie tak. Uff, no jadłam się. Ja też. A ja mam jeszcze dla was porcję pączków. Muszą zniknąć. No dobra, jeszcze jednego wcisnę. Ja chyba też dam radę. Co to jest? Co to za ohyda? Fu, jakiś dziwny smak. Nie mogę tego zjeść. Ja też nie. Trzeba było się podzielić. O nie! Nie poradziłyście sobie, więc nie dostaniecie lemoniady. To było paskudne. Tak, to prawda. Podobało ci się wideo? Jeśli tak, to postaw kciuk w górę, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, która runda była najfajniejsza. Na razie!